Redaktor Kraśko wieczorem po marszu 4 czerwca zapytał Hołownię i Kosiniaka-Kamysza.
Żeby Polska była znowu taka, jak w tych 7 punktach.
Czy Szymon Hołownia i Władysław Kosiniak-Kamysz mogą czterema rękoma podpisać się pod tym siedmiopunktowym programem dla Polski? Dobry wieczór, panowie.
No to ja od strony Szymona Hołowni zapytam Piotra Kraśkę, czy pytał z podobną podnietą innych liderów na opozycji o to, czy podpiszą się pod 12 punktami programu Hołowni o rozdziale państwa od Kościoła ze stycznia 2021. Pod programem Polska na Zielonym Szlaku z marca 2021. Pod programem z kwietnia 2021 Plan dla zdrowia. A może pod arcypięknym programem Spółki do remontu z października 2021 roku? Czy też pod systemem kontroli konstytucyjności z lipca 2021. Mam też plan dla gospodarki z grudnia 2021 oraz 10 punktów dla małych przedsiębiorstw z kwietnia tego roku. Może redaktor Kraśko rozpytywał ich o edukację dla przyszłości, to jest maj 2022, lub też o kolejny program Pełnoprawni z grudnia 2022. Sięgam też po 9 propozycji dotyczących odbudowy służby publicznej z lutego tego roku i po najnowszy kompleksowy program Polski 2050 Nowe media publiczne z maja tego roku. Oczywiście zadałem teraz panu Piotrowi i wielu jego koleżankom i kolegom po fachu pytanie retoryczne. Nigdy bowiem nie byli zainteresowani nie tylko zadawaniem takich pytań, ale i w ogóle pokazywaniem takich prac Szymona Hołowni i jego zaplecza. Niestety dla wielu jest to zbyt niewygodne.